Nie tiry jak kurwa ciął.
Ja pierdolę, to to było moc, kurwa, normalnie w dźwięku.
No, w dźwięku.
Tak.
I no świstało.
Potężna broń. Tak.
No. Nie tu, dawać tu.
Niesamowita to była broń.
Tu.
Widzimy się w patio, Dawid.
Dobra. O ja pierdolę, nie! Falcon nie!
Jednak się nie widzimy?
Nie, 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 ta. <laughs>
Pompę chuj podniósł jebany.
Jak ja zobaczyłem, ile tam ludzi ląduje, to myślę, pierdolę to.
Chłopie, idę tam, nie?
Dawaj, dawaj, tylko od drugiej strony.
No i gdzie oni są, Dawid?
No nie wiem, od drugiej strony, tam gdzie Falcon wylądował.
Są.
Snajper celuje z...
Cały team.
G kurwa gnój jebany. Gdzie? Obity! Jest! Jest, jest tu, po prawej.
Dobra, niech oni do nas przyjdą. Wyjebał już stąd na górę, na bank.
Mamy zrzut, nie?
To dawaj.
Jest tam, kurwa?
Nie, nie. Rozpierdalałem ich skrzynkę.
Dajcie mi tu kasę, dajcie mi tu kasę, żebyśmy u góry nie dawali.
Puść go tu w środku. <laughs>
Ty no, mógłbyś go puścić tam, kurwa, od prawej.
Ale czekaj, czekaj, mogę go puścić tak, że tu...
A, a, nie, a przeleci chuj w tę dziurę?
Czekaj, z drabiny go
Przy- Ale nie przez tą. Przez tą, kurwa, tu, kolo.
Zaznaczcie mi, gdzie mam rzucić, pokaż gdzie, na mapie.
Ja ci pokażę gdzie.
Nie, nie idź tam, Dawid! A, a, bo oni tam są.
Nie, rzucam na... Rzucam tu, kurwa, na drabinę.
Tu, tu, kolo, rzuć.
Ej, idzie ktoś!
Nie, tu rzuciłem, tu rzuciłem, chodź.
Tu, kolo.
Nie, tu już jest.
Nie mogę oznaczać.
Jest tu, kurwa! Mówię, że idzie!
Tu, tu byś mógł rzucić.
Persik! Po lewej, po lewej jest.
O chuj, ale zjebałem, nie damy rady wziąć rzutu, ty.
Plecy!
Trzeba wyjść na pole, ty.
Po prawej, przejdź! No to dobra.
Ale tu nie wyjdziesz. <laughs> Są, uważaj.
Mówiłem, rzuć tam u mnie.
No wiem, sorry, zjebałem.
Jest!
Ale oni, ale przynajmniej tu nie wejdą. <laughs>
Tam jakbyś rzucił, to by było, kurwa, to by wpadł do środka.
Ale cipa, ty.
<laughs> Są?
No to kurwa... Zajdźmy ich od drugiej strony.
Ale zjebałem, ty.
Bijcie, bij, strzelajcie tutaj tak sobie, tak jakbyście chcieli postrzelać, ja idę do drugiej strony. Są.
No i chuj. Cipę, no. Ej, są u mnie! Gdzie wy jesteście?
Wychodź, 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 kolo, bijemy ich.
Kurwa, gdzie wy jesteście?
I śpi jeden.
You've got a loadout drop inbound.
Was nie ma w bunkrze? Kurwa, ja myślałem, że jesteśmy we trzech i zostałem tu. A, jestem zjebany. W bunkrze jest cała trójka jakby to. Mm, strefa mi zeżre, rzut zajebiście. Kurwa, jak jestem niedopierdolony.
Stand by for redeployment. Your squad mate is redeploying.
Na, na mnie jest. Przede mną jest Marcin.
Ja mam pistolet i nie mam kewów, to nawet ci nie pomogę.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Leży następny.
Tu jest chłop, tu jest, oznaczony. Dwóch tu jest, bije się pomiędzy sobą.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Tutaj gdzieś jest Marcin. Tutaj jest też. Obity mocno. Ja też jestem obity.
Mark remaining operators.
Obity mocno tutaj.
Hunt them down.
Tu.
U A V in the area.
Nice. Przebiega tu.
Target down. Marking the rest of them.
Ej, gdzie ja jestem sam?
Ląduje na zrzut. Tutaj wchodzą we dwóch!
Ja nawet nie mam jak do was przejść teraz, kurwa. Ale jestem ci.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
U ciebie Marcin zero ma.
Reinforcements inbound. Kill confirmed. We've located the rest of them.
Oj, chyba C dziewięć odegrał.
Patrzcie, ilu to rozjebałem, sześciu, kurwa.
Chodź, chodź dalej, chodź.
Do tego budynku trzeba wejść.
Ta, ta. Ładnie, ładnie.
Ja pierdolę.
Ale mu zajebałeś, widziałem tylko jak głowa, jak strzeliła krew dżyzło.
Oni tu mają zrzut, wiesz?
Ile mamy siana, chuj do dupy.
Ma, a nie mamy sklepu tu nigdzie. Znaczy jest sklep, ale tam na, gdzie zabiłem tego chłopa.
Gdzie jest to zlecenie?
Nie mam pomysłu, kurwa, gdzie iść. Nie no, musimy iść tam.
You've got time for another bounty. Get it done. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
No nie no, trzeba iść w głąb, kurwa. Tutaj mamy... No.
Idę tutaj na ten sklepik.
Dobra.
trzydzieści siedem metrów, lewa.
Plecy!
Od, od rzutu chodzą, wchodzą! Kurwa mać!
U A V inbound.
Dwóch.
Idę, idę Marcin. Jest, uciekaj, jeden od prawej!
Mark remaining operators from that squad.
Jeszcze jeden dochodzi! Obity na zero! Tu...
Resurgence is about to end. Make it count. Your squad mate is redeploying. Well done. Target down. Marking the rest of them.
Ja
Nice.
Nice, kolo.
jestem, kurwa, niezniszczalny dziś.
Nice.
Kurwa, ręce, dupa, wszystko spocone, kurwa.
Dobra, chodźcie do...
Idę zaraz się kąpać, kurwa, w ciuchach.
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
<laughs>
Chodźcie do tego sklepu.
Chłopie, no przecież, kurwa, trzęsę się, nie?
Gdzie jest ten... A tutaj jest. Dobra, kupcie zrzut.
Ja już nie mam siana zrzut.
Trzymaj.
Można jeszcze zabrać zrzut, ej.
Masz tu, masz tu siano, masz tu siano.
Ja idę zabrać, zabiorę zrzut. Idę zabrać zrzut.
All bounty targets destroyed.
Jest snajper!
Hell of a job.
Patrzcie, ile jest dookoła, chłopy. Kurwa mać.
Spokojnie, nie pchajcie tam.
Enemy U A V overhead.
Ja mam jeszcze, wezmę na U A V, kupię.
Puśćcie jeszcze bezpa. A, nie macie kasy.
No nie jest, cały czas jest, wchodzi B S P.
No more second chances.
A, chodzi, dobra, widzę, widzę. Patrzcie, no to widać gdzie są, dobra. Na sklepie wszyscy, no co jest kurwa grane?
I tutaj mamy dwóch od prawej, chodźcie tych dwóch podjedziemy.
So get
Trzech, chodźcie w tych trzech podjedziemy na od prawej.
Five squads still operational in the A O.
Tam się kopci jak chuj.
On tu leży, czak.
Ja pierdolę, na peskę jest, na peskę jest, biorę go, gonię go.
On tu leży, leży tu, przed schodami, uważaj, bo mnie nie zaliczyło killa. Kuba leży tu do zabicia jest. Masz zaznaczonego. Dobrze.
Dojechany.
Nade mną jest tu, tu!
Biega w środku u mnie.
Be advised, an enemy squad is tracking your location. Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
No kurwa, znowu mi się czyło to na pojedyncze strzelanie. Nienawidzę tej gry. Lewo. Pierdolona gra. Takie kurwa cioty jebane gra.
Nine left. Keep the pressure on.
Wykupiłeś go?
Nice.
Tak.
G G. Na dachu, na rotundzie, ja pierdolę, dobra, spoko, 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 mam dymne.
Ja nie mam gazu.
Jest na rotundzie, no.
Tutaj, tutaj jest chłop. Ale mi zakurwił jebany. Z rotundy, no.
Wcelowani są w sklep?
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj!
Gas is inbound.
Gdzie jest ten sklep?
Ja pierdolę, mogę znowu rekord. A gdzie, który masz bliżej? U góry masz chłopa, u góry ci, z tyłu plecy! A, z każdej strony, dobra. Uciekaj, uciekaj.